Tu, w Szczecinie, jest dzielnica. W tej dzielnicy jest ulica. Przy ulicy ładny płotek, na tym płotku siada kotek. W płotku furtka jest drewniana, otwierana całkiem z rana. Furtka ta prowadzi nas do ogrodu niczym las. W lesie tym, wśród roślinności, wielka chata wita gości. Za drzwiami, w środku, korytarz, kominek oraz akwarium pełne rybek. Dyrekcji pokój, kuchnia, jadalnia, sala maluchów, a dalej bawialnia. Na górze i na dole mógłbym przysiąc, widziałem następnych pomieszczeń tysiąc. W salach tych każdy, kto ciekawy, znajdzie coś zawsze do zabawy. Można nauczyć się nowych czynności lub spotkać z książek bajkowych gości. Czas szybko płynie w tym wielkim domu. Nigdy nie nudzi się tutaj nikomu. Zabawy, rytmika i gimnastyka, a czasem zdjęcia fotograf pstryka. W górę schodami, w dół schodami drepcze personel z dzieciakami, dbając o uśmiech na każdej twarzy i tuląc, gdy smutek się jakiś zdarzy. Dużo się tu dzieje na górze, na dole, bo dom ten to tak naprawdę jest przedszkole. I niech już każdy od dzisiaj wie, że nasza bajka nazywa się.